To jeden z najważniejszych dni w życiu każdego ucznia. W szkole podstawowej numer trzy odbyło się pasowanie pierwszaków, a wszystko zarejestrowała nasza kamera. Dzieci były przejęte, ale wszystko przebiegało w przyjaznej atmosferze. Ten moment na pewno zapamiętają na długo, bo szkoła, choć pełna obowiązków, powinna też kojarzyć się z miłymi wydarzeniami.
Serdecznie witamy Państwa na dzisiejszej uroczystości. Spotkaliśmy się wspólnie z bardzo ważnego powodu, to znaczy przyjęcia pierwszoklasistów w poczet uczniów naszej szkoły. Dlatego też szczególnie serdeczne powitanie należy się głównym bohaterom naszego spotkania, pierwszoklasistom. Witamy Was gorąco! Równie serdecznie i gorąco witamy zaproszonych gości oraz rodziców, babcie, dziadków i innych członków rodziny, dyrekcję i wychowawców.
Spotykamy się tak licznie po raz drugi, ponieważ na rozpoczęcie roku szkolnego również Państwo tutaj ze swoimi dziećmi przybyli. W ciągu tych dwóch miesięcy myślę, że bardzo wiele się wydarzyło, a przede wszystkim dzieci stały się bardziej samodzielne. Nie ma w tej chwili, myślę, już problemów z takimi rzeczami jak przebieranie. Dzieci dobrze radzą sobie na stołówce szkolnej. Myślę, że równie dobrze poznały szkołę. Z takich właśnie małych elementów ta codzienność szkolna się składa. Dzień dzisiejszy jest wyjątkowy, bo symbolicznie i oficjalnie dzieci zostają przyjęte w poczet szkolnej młodzieży. Myślę, że kolejnym takim ważnym wydarzeniem za osiem miesięcy będzie zakończenie roku szkolnego i wtedy znowu się spotkamy. Prosiłabym teraz bardzo o zabranie głosu panią naczelnik.
Z dużą radością patrzę na tyle uśmiechniętych twarzy, zarówno dorosłych, jak i małych, i życzę Wam, żeby ten uśmiech i radość towarzyszyła nie tylko w tym roku, ale przez następne lata i po prostu wszyscy ze zdumieniem spostrzegą za szybkie sześć lat, jak to prędko leci. Wszystkiego dobrego teraz i na przyszłość.
Do ślubowania.
Dziękuję bardzo.
Uczniowie klas pierwszych wyciągają prawą rękę w kierunku z wyprostowanymi dwoma palcami w kierunku sztandaru. Lewa ręka na sercu. Ślubuję być dobrym Polakiem,
Ślubuję być dobrym Polakiem,
dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły,
dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Będę uczyć się w szkole kochać ojczyznę.
Będę uczyć się w szkole kochać ojczyznę.
Jak dla niej pracować, kiedy dorosnę?
Jak dla niej pracować, kiedy dorosnę?
Będę starał się być dobrym kolegą.
Będę starał się być dobrym kolegą.
Swym zachowaniem i nauką.
Swym zachowaniem i nauką.
Sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.